Co tam jest, Maksiu? Piękna wystawa. Pachnie? <laughs> Keczupu chcesz? I do buźki, no. I do buźki. <laughs> No. Co to, Maksiu? Woda leci.
Wow! Wow. Uciekaj! Uciekaj! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Wow! Wow, cała ręka będzie mokra. Cała bluzka. Uciekamy stąd. Idziemy stąd. Max, patrz.
Parasolkę chcesz, ale ja mogę z tobą najwyżej tą parasolkę trzymać. Nie, to lepiej iść sobie pochodzić bez parasolki, nie?
Zobacz, jeszcze jeden będzie klocek. O, a co z tym? A tak. Tego nie chcemy, wiesz? O, i ostatni. Uwaga. O, jest, zobacz. Możesz takie wieże robić. Wow, wow. Wow, jaka duża wieża. I jeszcze jeden. O, o, większy od ciebie chyba. Bam zrobi. Wow, bam. <laughs> No zrób bam. Zrób bam wieżą. Pchnij. No zrób bam. Zrobi wieża bam. Pchnij. Wow. Wow, no pchnij. No, uwaga. I kotek się przestraszy, patrz. Zobacz. Hop. Uuu, bam! <laughs>
Zszokowany.
Teraz ty będziesz bam robił cały czas pewnie, co? Lili, tak, no ty buduj. Sam już taką dużą zbudowałeś, zobacz. O tak. A czemu nie położysz go? Drugą budujesz? Mhm. O, ale wieża fajna. Ach, to tamten nie mógł być na górze. Aha. Aha. Tamten nie. Ten, dobra. No, połóż. Okej. Wow, brawo! Brawo, Maksiu! Jeszcze jeden? No nie wiem, czy ci się uda. Teraz już pewnie bam zrobi. No połóż, połóż, zobaczymy. Połóż, połóż. No połóż, zobaczymy. Nie? A czemu nie położyłeś? Nie chcesz większej wieży? I tak ci nieźle poszło. Gratulacje. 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 Pierwsza wieża. Brawo. No.
Sam zbudował. Jaka piękna. No, a teraz bam zrobisz? Bam zrobisz. Jeszcze raz ułożysz. Szkoda psuć taką piękną, nie?
A co ty zrobiłeś? A co ty zrobiłeś? Ty książeczkę porwałeś? Nie wolno rwać książeczki. No, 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 nie wolno. Brzydko Maksiu zrobił. Nie wolno rwać książeczki.
Zrobiło.
Bawicie się? Tak ładnie.
No dobra, jeszcze raz, no. O, teraz. O, przepraszam. Skoczył. Daj jeszcze raz.
Pójdziemy do ciebie do domu, przebierzesz się. Wszędzie szukam prezentu. Świetnie trafiłeś. Wyraź swoją miłość smartfonem. Dobry pomysł. Ale lubi robić dużo zdjęć. Nikt tak nie mówi kocham jak Huawei Nova 5T z aparatem 48 megapikseli i 128 fotki.
Czekaj, nie ruszę się.
Bez kosztów abonamentu. Będzie w niebo.
O, chyba nam się zaczyna bunt dwulatka w domu. A do dwóch latek jeszcze długo. Taki zapłakany i nic nie bo... Ojej, no w końcu się przytulił. Ale tylko na sekundę. <laughs> Maksiu, matko, jesteś taki biedny, że aż taki słodki. Ale buntownik. No chodź do mamy, chodź. Maksiu, chodź, chodź do mamy, chodź. Chodź, Maksiu, chodź do mamy. Chodź. Chodź do mamy, chodź. Chodź, chodź, ale chodź do mamy. I już Maksiu ma humorek lepszy, tak? <laughs> Już się potuliliśmy, już jest wszystko dobrze. <laughs> Chlapie woda, Maksiu. <laughs> Pyszne. Mama.
Kończysz? A, jeszcze weź
Nie ma. Wielkie sprzątanie dzisiaj w domu. <laughs> No pokaż, jak myjesz podłogę. O, jak ty, no teraz moczysz mopa. Wyjmij i myj podłogę teraz, no. Pokaż, jak ty myjesz. A najpierw trzeba wpłukać dobrze. No i teraz będziesz mył. <laughs> Dywan, no dobra. Pięknie. Jeszcze myśli? Kapusta kiszona?
No, z czymś tam.
Smaczne. No to teraz jeszcze powiedz ceny, ile co tu kosztowało.
5 funtów.
Właśnie 5,50.
5,50 to, a gleba 5.
A glewaj 5. Za mojego...
Oj, tyle tych emocji.
Okej.
O, przewrócił się.
No nic, to nic. No daj z powrotem. O. Chodź i tu wsadzimy. O, tu trzeba wsadzić. O tak, mocno.
Rączkę ma brudną.
To nic. Mocno, o tak. Mocno tu paluszkiem przyciśnij, tata wyciągnie. No jeszcze raz, mocno, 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 musisz mocno, z całej siły. O! Teraz. Dobra. Teraz siadamy. Dobrze. No. Dobrze. I co teraz? Karta, no proszę.
Karta!
No otwórz bramkę. No, kartę musisz dać. O, dziękuję. Teraz daj tata. Tu, tu, synek, ej, halo, tu, tu.
Hello! Hi! Oh, thank you. Is it just for one shop?
Sorry?
Just one shop?
Yeah.
Yeah?
Mhm.
You want a bag?
Daj tutaj schowaj, tu. Tu schowaj.
Wszystko próbuję. Uwielbiam Maksiu różne nowe smaki próbować. Dobra, szyneczka? Max? Maksio? <laughs> Brawo! Pani skończyła śpiewać. Brawo! Co niektórzy do koncertu biorą sobie chipsy, paluszki. Maksiu sobie ogląda koncert z szyneczką prościutko. <laughs> I jak się czujesz, Maksiu? Już troszeczkę lepiej? Maksiu normalnie śpi na drzemce popołudniowej około 2, 2,5 godzin. Dzisiaj spał 4 godziny. I obudził się z ciepłą głową i się tulił strasznie. Teraz już usiadł i winogronka już chyba troszeczkę lepiej, nie? A uśmiechniesz się, Maksiu? Uśmiechniesz się do nas? <laughs> Ślicznie.
Maksiu, czemu się tak denerwujesz? Chodź, mama przytuli. Ej, tak nie wolno robić. No, no, no. Tak było brzydko. Chodź do mamy. E, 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 e. Max? Oj. No, no, no. No, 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 nie wolno tam dotykać. A po co tak mocno pukasz? I wiesz, że źle robisz. Leciutko. Leciutko się robi, Maksiu. Lekko, pokaż, jak ty ładnie lekko. Nie tak leciutko, jak ty potrafisz dotknąć, pokaż. Nie, nie tak mocno. Pokaż, jak lekko dotykasz. Tak leciutko, cacy. O, pięknie, no. E, e. Taką wieżę możesz budować, Maksiu. Zobacz. Tak. <laughs> Uuu, bam! <laughs> Co ty byś chciał? Co byś chciał? A co ty tam pokazujesz? <laughs> Twoje kalendarze tu są. Twoje i Moni, no to mama ci bez tego jednego na razie da. Nie, to zaraz ten jest Moni. Ten jest Maksia, to jest Moni i ten jest Moni. To weź jeden swój i dwa Moni, a potem ostatni twój otworzymy. Ale dasz radę? Czekaj, czekaj, tak złap porządnie. No, jeszcze raz. O. Oj, Monia chyba pomoże. Mama pomoże do Moni zanieść, chodź. Jak ty niesiesz. <laughs> Co ty tam masz? Jaką czekoladkę dziś wylosowałeś? Już sobie nawet sam dajesz radę wyjąć. <laughs> Monia ma otworzyć, będziesz jadł? A takie dobre, jeszcze nie spróbował. No taka pyszna czekoladka. <laughs> Odkładasz? Dobrze. Gdzie się pchasz? <laughs> Z drugiej strony kamery. Ale nie ma nikogo.
Tak
Odwrócić i teraz jest Maksiu. Tam nie było nikogo, nie? A teraz jest. Pomachasz? <laughs> Teraz Maksiu tu jest. No i tu znów jest Maksiu. Tak? Chciałeś się zobaczyć? <laughs> Buźkę puść.
Ma.
Mua. Więc bye bye. Bye bye, papa. Powiedz papa.
Papa.
Papa. Takie ciepłe? To dmuchaj, dmuchaj, no. Dmuchaj. No świetnie. Teraz już można jeść chyba, nie?
Baba.
<laughs> Co to jest?
Baba.
Ale co jesz?
Baba.
A co to jest? Co mama dała?
Mama.
Powiedz arbuza.
Abba.
<laughs> Arbuza, tak, brawo.
Abba. Abba.
<laughs> Co mówisz?
Tata.
<laughs> A co tata?
Tata. Tata.
<laughs> Ale co tata?
Tata.
<laughs> A gdzie jest tata? Nie ma taty? A jaki ty duży jesteś? A gdzie masz włosy? A gdzie masz oczko? A nosek? A buźkę? O, <laughs> przepraszam. A jaki silny jesteś? Silny. O, taki silny ty jesteś. Taki silny. A gdzie masz brzuszek? Brzuszek, <laughs> tak. I siusiu poleciało?
Baba. Mama.
Mama, no. A powiedz Maciek.
Tata.
Powiedz Mati.
Tati.
Mati.
Tati.
A powiedz Monia.
Tata.
Monia.
Tata.
<laughs>
Baba.
Co ty masz? Światło rozmontowałeś. No kieruj, zrób tidit. Tidit.
Yeah.